Dzień dobry, jesteśmy dzisiaj w forum i jeśli ten film nie wyjdzie fajnie, to po prostu będzie wstawka do vloga. I uwaga, uwaga, mamy 2 godziny jakoś, więc stwierdziłam, że jak jesteśmy pod H&M-em, pójdziemy wybrać sobie nawzajem outfity i...
Nie. To już lepiej teraz z manekinów ubierać.
Dobrze, to możesz wybrać manekina, ja ci wybiorę jakiś fajny.
Nie no, ja wybiorę ci coś, muszę.
Więc wybieramy sobie outfity i będziemy nawzajem oceniać, jak w nich wyglądamy. Ja wybiorę coś Ali w moim stylu, a Ala w swoim, więc może być ciekawie. Dobra, jedziemy do góry, bo Ala jest na dole, więc ja jadę do góry i tutaj na górze są zawsze ciekawsze rzeczy, jak możecie zobaczyć. Więc będę tutaj czegoś szukać.
Dobra, do pierwszego outfitu znalazłam taki golfik dla Kini i on ogólnie jest za 4 dyszki. Ja mam podobny w domu, więc to już jest coś. I mamy płaszcz, bo ja szukam ogólnie płaszcza, więc płaszcz też będzie spoko pasował do tego. I do tego wszystkiego znalazłam jeszcze taką spódniczkę. Ja dzisiaj chciałam założyć spódnicę, ale nie miałam rajstop, więc myślę, że ja bym się tak ubrała.
Udaję, że mam operatora.
Żeby nie było tak nudno, dodałam jeszcze do całego outfitu nauszniki i mam jeszcze taką mini torebkę i szalik. Stwierdziłam, że wezmę jakieś dodatki. Jest tego całkiem sporo teraz na mojej ręce.
Ja bym chciała wziąć jej taką baseballówkę, jak to się nazywa, coś takiego bym chciała jej wziąć. Szczerze mówiąc, mało jest fajnej rzeczy, ale weźmiemy to i będziemy coś do tego dobierać.
Żebyście jeszcze mieli taki pełen look, to idzie z tym. Fajnie, ładnie, spoko. Do tego mamy właśnie w takich kolorach szaliczek, bo teraz już zbliża się zima w sumie, więc to do tego spoko. Taką małą torebusię bardziej dla akcentu, nie wiem w sumie co tutaj można wsadzić i ta torebka w sumie jest dość droga, bo 5 dych za taką torbę, do której nic nie można tak naprawdę włożyć, to trochę dużo, ale no niech będzie. I mamy nauszniki, ja sama chciałam sobie kupić nauszniki, więc zaraz je przymierzę, zobaczymy tylko jeszcze po ile są. I nauszniki mamy za 4 dyszki. Zaraz zobaczymy, jak ja będę w nich wyglądać. No i do tego dobrałam taki płaszcz. Ja ogólnie też szukam płaszcza z wiązaniem, bo uważam, że tak to wygląda najlepiej. On jeszcze tutaj ma takie guziki. Cyk, pyk. I płaszczyk już jest oczywiście droższy, bo jest za 2 stówki. W Sinsay'u był tańszy, ale pewnie trochę słabszy jakościowo. No i trochę w innym kolorze, ale dzisiaj robimy outfity z H&M-u, więc tak to wygląda. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda na Kindze.
Ja się trochę boję, co ona dla mnie wybrała, bo ja ogólnie teraz ubieram się w taki sposób, jak widzicie tutaj i tutaj. <laughs> Zmieniłam trochę swój styl, a Kinga ubiera się w różne szalone kolory. So, we will see. Jestem trochę przerażona.
Czuję mega presję czasu. Przejrzałam tak mniej więcej, co jest. Jeden fit mam i zaraz wam pokażę. A drugi stwierdziłam, że chciałabym, żeby był taki kolorowy, bo dwa wybrałam stonowany i stwierdziłam, że nie, że jednak zmieniamy, żeby było trochę więcej kolorów. Ala już zadzwoniła, że ma, więc widzimy się w przymierzalni. Wybrałaś dwa?
Nie, jeden na razie.
Statyw z okularów, więc mam nadzieję, że mi nie spadnie. Czułam straszną presję, że muszę wybrać dwa fity. A Ala powiedziała, że ma tylko jeden, więc...
No na razie mam jeden, a potem ci wybiorę drugi.
No dobra, więc ja pokażę wam pierwszy fit dla Ali, który już pokazywałam na początku, mam nadzieję, że telefon nie spadnie. Więc to jest coś, w co ja bym się ubrała. I to jest pierwsza część. Na to mamy coś takiego. I takie spodnie. I ja nie mam dodatków, bo na moim piętrze za bardzo nie było dodatków, więc wzięłam tylko to. I ostatecznie zrezygnowałam z kolorów, bo nic nie mogłam dobrać kolorowego, więc tak prezentuje się drugi fit i to jest góra, torebka. Dobra, to ja wybieram ten fit i ten ubierzesz teraz, a ten drugi ci wybiorę później, bo tamten jest zbyt basicowy.
No dobra, to wezmę sobie od razu tutaj, do tej drugiej, tyle.
To zamieniamy się.
Dobra, to w życiu bym nie wzięła takiej torebki, to na pewno nie, ale tą spódnicę bym założyła.
Ja nie miałam więcej dodatków!
Założyłabym tą spódnicę, tego też już bym raczej nie założyła, kiedyś tak, teraz nie. I to jeszcze jest też w miarę spoko. Taki outfit do szkoły w sumie bym powiedziała nawet.
No bo takie były w sumie u mnie.
Więc lecimy, przymierzamy. Zobaczymy, jak będę z tym wyglądać.
Jeszcze nie ubrałam całości, tak się w ogóle prezentuje to, co Ala wybrała. Jest tu dużo elementów, ja nie miałam tak dużo dodatków na moim piętrze, ale tak prezentuje się pierwsza rzecz i powiem wam, że podoba mi się i nawet nie wiem, czy sobie tego nie wezmę. Ale dobra, ubieramy całość i wtedy się wam pokażę.
Prawie w moim stylu. Ale duże prawie.
No czekaj, ja zaraz ten.
Ta torebka to tak średnio bym powiedziała, ale ogólnie powiem wam, że ta koszulka, ta pod spodem, którą mam, strasznie <laughs> prześwituje. Jest mega, ale to mega niewygodna, po prostu tragicznie niewygodna. Spódniczka spoko, ale wkurzałoby mnie, że właśnie tutaj jest taka przerwa. Ja bym musiała mieć tą białą koszulkę dłuższą, żeby ją sobie wsadzić w tą spódniczkę, ale nie ma tragedii. Mam wrażenie, że z tyłu ten outfit lepiej <laughs> wygląda niż z przodu.
Dobra, tak się prezentuje mój outfit. I powiem wam, że
Blade nogi.
Całkiem mi się podoba ten spód, ale teraz zobaczmy Ali reakcję.
Tak, jestem gotowa. Czekam. O nie, te buty.
Ej, ładnie wyglądasz. Muszę zdjąć nauszniki, bo dziwnie się czuję.
Czy ja wiem? Tak średnio bym powiedziała. Ale ja bym to ubrała jak nic.
Co?
No.
Ja tej chustki chciałam sobie ją zawiązać na głowie, ale nie potrafię, więc
Nie, no ja właśnie myślałam, żeby tak, albo po prostu na szyję, jak jest zimno.
zrobię tak. Ale, dobra, czekaj, daj mi się rozebrać z tego płaszcza i ja wtedy skomentuję.
Płaszcza. <laughs>
Powiedzieć tak, że ogólnie ta spódniczka mi się mega podoba i to jest coś, czego bym totalnie nie wzięła sama z siebie, ale nawet się zastanawiam, czy jej sobie nie kupić, chociaż nie wiem, czy nie jestem za wysoka, bo ja mam prawie 1,80 m, więc na Ali by pewnie lepiej wyglądała.
Ja mam podobną spódniczkę z Zalando, ale nie wiem, z jakiej ona jest firma w sumie.
Biały golf spoko basic i no podoba mi się, w sensie ja tak się
Buty chciałam ci wziąć, ale stwierdziłam, że nie wiem, jaki to masz <laughs> rozmiar, nie będę ryzykować.
O nie! Ja się totalnie tak nie ubieram, ale podoba mi się ta spódniczka, serio.
Bo te buty to nie pasują kompletnie.
No te buty nie fitują, ale nie wiem, u mnie na moim piętrze w ogóle nie było butów, więc nawet nie pomyślałam, żeby je wziąć.
Na dole jest wszystko.
Teraz twoja kolej.
Ja w życiu po pierwsze zacznijmy od tego, że nie kupiłam tej bluzki. Ona jest tak niewygodna i ja już chcę ją zdjąć.
Ja sobie to wyobrażałam inaczej.
Tu mam dziurę <laughs> i to mnie też strasznie wkurza, ale
Kurde, mogłam ci wziąć golf biały.
spódniczkę bym założyła, tylko nie brązową, bardziej białą. Torebka,
Torebka to jest takie Lila Janowska vibes, ona nosi takie. W ogóle Balenciaga ma chyba coś taką torebkę w swojej ofercie.
nie wiem, ja nie jestem fanem Balenciagi, bardziej Prady, ale no...
A weź ją ubierz.
Od tej strony, o tak, jak jest, to jest spoko, ale od tej strony to już nie spoko.
Nie, musi być od tej.
No nie wiem.
Czyli średnio.
Jest w miarę git. Ten sweterek jest spoko, tylko że on nie pasuje do tej koszulki.
Nie, tam...
Ta koszulka wszystko psuje.
No, biały golf jakbym ci wzięła, to by było spoko.
Ten, który ty masz na sobie, to by było git, no.
Tak. Dobra, no to słabo mi poszło.
Wyglądam jak schoolgirl w jakimś amerykańskim filmie.
Ocena. Proszę, daj ocenę.
6. Powiedzmy 6 na 10, no.
6? To ja daję 8. O, i pół, więc wygrałaś.
<laughs> 8,5 wygrała.
Druga runda. Dobra, stwierdziłyśmy, że robimy dwie rundy, więc Ala jest teraz na górze. <laughs> A ja lecę na dół, na dole jest więcej dodatków i butów, więc dobiorę po prostu do tego fitu, który wybrałam jako pierwszy, jakieś dodatki i buty. Alą, bo tam gdzieś jest. Na dole były fajne zielone rzeczy, ale że już mam taki stonowany beżowy outfit, to stwierdziłam, że nie będę szaleć, bo on mi się podoba. I wzięłam po prostu czapkę i plecak, bo szczerze mówiąc ja do tego dobrałabym sneakersy, a Ala ma na sobie Air Force'y i myślę, że one będą najlepiej pasować. Nie było żadnych fajnych butów, a nie będę na siłę czegoś szukać.
Mamy buty jeszcze teraz dodatkowo, torebkę, tutaj jest spodnie i golf i szukam jeszcze tego swetra.
Przegrałam pierwszą rundę, więc muszę drugą wygrać. I póki Ali nie mam Póki Ali nie mam. Póki Ali nie ma, to wam pokażę właśnie taka basicowa bluzeczka. Mam nadzieję, że to będzie lepsza niż ta pierwsza, którą wybrałam. Do tego czapka. Zobaczmy, jak ona wygląda na głowie. Chciałam, żeby się coś więcej działo, bo za pierwszym razem nie dobrałam za bardzo dodatków. Okej. Nie wiem, czy niezbyt zimowa, ale zobaczymy. To jest coś, co ja w ogóle bym sobie sama kupiła i nie wiem, czy nie wezmę sobie. Ile to kosztuje? 200. No. Podoba mi się i myślę nawet nad zakupem takiego czegoś, bo Rochowi kupiłam taką bomberkę, czy bomberkę to się nazywa? I fajne, więc zobaczymy. Tutaj mam jeszcze tą spódniczkę, bo myślę nad jej zakupem, więc sobie ją zostawiłam, nie odkładam jej. I takie spodnie w moim stylu. Chciałam takie bardziej spodnie cargo, ale nie znalazłam takich, więc mamy coś takiego. Myślę, że w H&M przeważnie są raczej takie basiki, więc jak na takie basicowe ciuszki to i tak chyba fajnie mi poszło. A i jeszcze do tego plecak taki, żeby było coś innego niż torebka, bo torebki były takie też dość zwykłe, więc zobaczymy. Znowu taki trochę szkolny outfit, ale w sumie to back to school, więc dzisiaj szkolne ficiki. Ja w tym czasie w ogóle wrzucę <laughs> promocję back to school z iSpota, bo mam do wrzucenia i czekam na Alicję, która wybiera coś dla mnie.
Dobra, i tutaj mamy taką basic warstwę i szukałam tego w jasnym kolorze, ale niestety nie było, były tylko ciemne albo jasne i brzydkie. I do tego mamy to albo to, bo są ogólnie bardzo podobne, tylko inaczej już tutaj nie wiem, co w sumie będzie lepiej do tego pasować. I żeby to wszystko jeszcze bardziej rozjaśnić, mamy takie buty i taką torebkę. Trochę podjebka Prady. Więc zobaczymy, jak Kinga będzie w tym wyglądać. Ja idę zobaczyć, co Kinga wybrała mi. Wszystko w jednym kolorze, więc będę wyglądać jednokolorowo, tak jak dzisiaj prawie. Dzisiaj też w sumie tak czarno-biało. I to mi się podoba. Ale nie kupiłabym tego, ale mi się podoba.
Ja idę bardzo w beże, a Ala bardziej w biel i czerń, więc tutaj chyba torebka do mojej stylizacji. A tu spodnie, golf, znowu, sweterek, są dwa różne do wyboru i buty. Let's see. Brałam już buty i spodnie, które swoją drogą mega mi się podobają, ale jeszcze nie będę mówić, żeby Ala nie wiedziała, że wygrywa. I do tego golfik. I teraz wybieramy sweterek i chyba wezmę ten. Jest ciekawszy.
Jadę na mecz baseballowy wspierać Brooklyn.
Właśnie tak.
Tak, nie, te spodnie to nie, jakby... Niby spoko, ale ja nie lubię tego, jak one wyglądają. Koszulka mi prześwituje, no sorry, ale mam ciemny stanik, ale tak poza tym czapka jest super i ta kurtka też jest w miarę spoko. Może nie do końca mój styl, ale mam wrażenie, że całkiem git to wygląda razem. Boję się bardziej outfit Kingi, bo...
Gotowa? Uuu. Ej, fajnie, w sensie ja bym się tak ubrała jak ty.
Nice.
I tak jak ja też bym się ubrała, w sensie oprócz tego sweterka.
Tak bym się ubrała. No tak. Mi chodzi o to, żeby ten sweterek przełamał te wszystkie czernie, bo tak to by było za ciemno. Tylko że nie mogłam znaleźć takiego, bo nie o taki sweterek mi chodziło, ale nie mogłam znaleźć innego w takim kolorze.
To szczerze mówiąc, bez tego sweterka mi się mega podoba i w ogóle te spodnie są bardzo fajne i są mega dobre dla mnie na długość. Co jest rzadkie, bo ja mam długie nogi, więc chyba sobie w ogóle je kupię. Tą torebkę sobie tak wzięłam, jak ja noszę torebki, nie rozplątywałam tego paska.
No tak o to chodziło. No, no.
Ona tak średnio kolorystycznie pasuje w sumie.
No bo ja chciałam, żeby była jaśniejsza, ale no niestety.
I jest niewygodnie mi z nią, więc pokażę ci wam tak. I buty spoko, jaki to jest rozmiar?
40?
A, no to spoko, są dla mnie dobre, ale buty z H&M nie są zbyt wygodne z mojego doświadczenia, więc na pewno ich nie wezmę, natomiast chyba spodnie sobie kupię.
No nie.
I może nawet golf, bo ja w ogóle nie mam czarnego golfa.
I będziesz tak chodzić teraz?
I mega mi się podoba. Uwaga, rozbieram się.
Nie, dla mnie to zbyt basicowo i za czarno.
A ja się czuję się tak sobą.
Ale ładnie, ale tak.
Tylko że tutaj ledwo przecisnęłam go przez głowę i tak jest trochę za mały.
Bo to jest chyba XS, bo nie mogłam znaleźć większego. Sorry.
No więc wszystko fajnie, ale ten sweterek tak mi średnio siedzi. <laughs> Ale czemu?
Sorry.
Ta bluzka tak prześwituje, czemu te bluzki są takie beznadziejne?
Wszystkie białe bluzki w sieciówkach są takie cienkie i prześwitują, ale...
W ogóle mi się podobała ta baseballówka.
Ona jest fajna, ale ja też bym, nie wiem, do czego miałabym ją ubrać, bo te spodnie na przykład w ogóle mi się nie podobają, tak jak one leżą jakoś tak, nie wiem, na dupie spoko, ale z przodu nie. I wszystko w jednym kolorze i tak...
Przepraszam, ja ostatnio mam fazę na beżowy. Na ile oceniasz?
No, 8.
Lepiej niż tamten.
Ten jest 8, 8, no bo ja bym może to założyła, ale nie wiem, w jakiej rzeczywistości i na jaki event.
Ja pamiętajmy, że miałam też sweterek i resztę i spodnie są mega fajne, ale ja dam 7,5, żeby wygrać, bo mi się bardziej podoba Ala. I będzie remis.
No dobra, może być remis w innym sklepie, zobaczymy jeszcze gdzie, więc musicie przyjść do mnie na kanał i zobaczyć.
Rozstrzygniemy to w... Tak, u Ali. Będzie rozstrzygnięcie tego konkursu o lepszego stylistę.
Wspomniałam o nim.
Bo to jest ten, tutaj kanapeczki na mecz.
Ale to już w ogóle źle wygląda.
Dałaś 8, już nie możesz cofnąć.
Bo ale z plecakiem to jest 7. Po ten plecak.
Ile te spodnie kosztują?
A 140 zł, no.
140. Ale mnie dzisiaj będzie bolał portfel. Wszystko przez ciebie.
Sorry.
Kończąc odcinek powiem wam, że spodnie, które wybrałam i Ala kupiłam i wracają ze mną do domu, więc bardzo dziękuję. Jeśli wam się podobał taki odcinek, to dawajcie znać. A my teraz lecimy nagrywać odcinek do Ali, więc tam serdecznie was zapraszam.
Jest tak wieje, że pewnie nic nie słychać.
Pa!